Słuchajcie, chłopaki i dziewczyny, dziś są moje urodziny, więc pozwólcie, że napiję się za swoje własne zdrowie. O, właśnie, trzeba wino czerwone trzymać za nóżkę. Za nóżkę, żeby go nie podgrzewać, bo wino czerwone powinno się pić w temperaturze pokojowej. No to piję moje zdrowie. Będę bardzo zdrowa. Z okazji urodzin pojechaliśmy z Klopdziadkiem na Cypr. I siedzimy sobie tutaj w słoneczku ciepłym, ale wiatr jest zimny. I jak się pójdzie nad morze, to właściwie głowę urywa. Także siedzimy sobie w tej kawiarni, którą wam tutaj troszeczkę pokażę, ale tak tylko troszeczkę. O. Ja nic nie widzę, co filmuję, więc nie zdziwcie się, że puszczę filmowego bąka. Jeżeli coś było widać, to się cieszę. I pozdrawiam Was wszystkich w moje urodziny. KlopBabcia.